Witajcie na kanale Represje i Tajemnice. W poprzednim odcinku mówiliśmy o pierwszym procesie moskiewskim, Zinowiewie i Kamieniewie, który otworzył drogę do Wielkiej Czystki. Dzisiaj przechodzimy do drugiego aktu, procesu Jurija Piatakowa, Karla Radka i tzw. 17, który odbył się w styczniu 1937 roku. Tym razem oskarżeni są nie tylko o planowanie zamachów, ale o sabotaż całej gospodarki ZSRR, współpracę z wywiadami obcych państw i wykonywanie rzekomych poleceń Lwa Trockiego. W tle pojawia się dwie mroczne postacie aparatu bezpieczeństwa: Genrich Jagoda i jego następca Nikołaj Jeżow. Po pierwszym procesie moskiewskim z 1936 roku Stalin widzi, że pokazowe rozprawy działają, społeczeństwo zastraszane, partia zdyscyplinowana, a dawna elita bolszewicka fizycznie eliminowana. Szef NKWD, Genrich Jagoda, był jednym z architektów tego systemu. Nadzorował śledztwo przeciw Zinowiewowi i Kamieniewowi, rozbudował sieć więzień i łagrów oraz organizował tortury. Jednocześnie Stalin uważa Jagodę za zbyt ostrożnego i potencjalnie nielojalnego. W kręgach władzy pojawiają się plotki o jego korupcji, prywatnych luksusach i rzekomym liberalizmie wobec niektórych podejrzanych. W 1936-37 roku na scenę wchodzi nowa postać, Nikołaj Jeżow, fanatycznie lojalny, brutalny, idealny wykonawca rozkazów. Jeżow przejmuje kierownictwo NKWD i rozpoczyna okres, który historycy nazywają Jeżowszczyzną. Lawinowy wzrost aresztowań, listy wrogów ludu, normy na rozstrzelania w regionach. Drugi proces moskiewski odbywa się już w atmosferze, która narzuca właśnie Jeżow, choć część śledztw była zaczęta jeszcze za Jagody. Jurij Piatakow to stary bolszewik, człowiek od gospodarki. Pełnił wysokie funkcje w zarządzaniu przemysłem ciężkim. De facto był jednym z tych, którzy mieli realizować pięciolatki w hutach, kopalniach i fabrykach. Dla Stalina idealny kandydat na głównego sabotażystę. Jego nazwisko kojarzy się z przemysłem, więc łatwo zrzucić na niego katastrofy gospodarcze i wypadki. Karl Radek to znany publicysta, świetny mówca i dawny współpracownik Trockiego. Z czasem oficjalnie odciął się od opozycji i starał się być lojalny wobec Stalina, ale jego przeszłość była wygodnym pretekstem, by oskarżyć go o trockizm. W procesie odgrywa rolę skruszonego intelektualisty, który ma potwierdzić cały scenariusz spisku. Taka ciekawostka, Radek urodził się jako Karol Sobelshorn, ale do historii przeszedł pod zmienioną, zniemczoną formą nazwiska Karl Radek. To podkreślał także aparat propagandowy, gdy oskarżał go o kontakty za granicą. Proces 17 zaczyna się w Moskwie w styczniu 1937 roku. Prokuratorem znów jest Andrzej Wyszyński, który rozwinął swój styl z pierwszego procesu. Długie, patetyczne mowy, wyzwiska i żądania fizycznej likwidacji wrogów ludu.
Akt oskarżenia głosi, że oskarżeni tworzyli równoległe centrum trockistowskie, działające w przemyśle, transporcie i aparacie państwa. Piatakow ma odpowiadać za sabotaż w przemyśle ciężkim, czyli wadliwe decyzje inwestycyjne, awarie w fabrykach, katastrofy kolejowe i tym podobne. Wszystko przedstawia się jako celowe działanie na rozkaz Trockiego, a nie efekt chaosu planowania czy braków technicznych. Najbardziej sensacyjny element to rzekomy lot Piatakowa na spotkanie z Trockim. Według jego zeznań miał w 1935 roku polecieć samolotem za granicę, spotkać się z Trockim i otrzymać osobiste instrukcje dotyczące sabotażu i współpracy z hitlerowskimi Niemcami. Historycy zwracają uwagę, że nie przedstawiono żadnych niezależnych dowodów na ten lot. Linie lotnicze, dokumenty czy świadkowie milczą, a cała historia opiera się wyłącznie na słowach oskarżonego. Radek z kolei zeznaje, że otrzymał listy od Trockiego, w których ten miał nalegać na sabotowanie ZSRR i nawiązywanie kontaktów z niemieckim wywiadem. Gdy Wyszyński pyta o te listy, Radek przyznaje, że wszystkie spalił. To klasyczny schemat procesów moskiewskich. Kluczowe dowody fizyczne nie istnieją, więc cała konstrukcja spoczywa na wymuszonych zeznaniach. Jeżow jako nowy szef NKWD dba o to, żeby te zeznania były właściwe. W śledztwach stosuje się jeszcze brutalniejsze metody niż wcześniej. Wielodniowe pozbawienie snu, bicie, izolację, szantaż wobec rodzin. Część oskarżonych ma w sądzie wyraźne ślady załamania psychicznego. To już nie jest tylko aparat Jagody, to jeżowszczyzna pełną parą. I tu znowuż taka ciekawostka, wielu zachodnich dyplomatów obecnych na procesie miało mieszane odczucia. Z jednej strony widzieli dobrowolne przyznanie się do winy, a z drugiej zarzuty o loty, spalone listy i wszechobecny sabotaż wydawały się coraz mniej wiarygodne. Część komentatorów już wtedy pisała, że to bardziej polityczny spektakl niż rzeczywiste dochodzenie do prawdy. Wokół procesów moskiewskich narosło przez lata tyle opowieści, że czasem trudno oddzielić twarde fakty od legend. Słuchać historii o sobowtórach wprowadzanych na salę, o rzekomych próbnych procesach odgrywanych kilka razy przed właściwą rozprawą, a nawet o środkach odurzających podawanych oskarżonym tuż przed wejściem przed trybunał. Problem polega na tym, że dla drugiego procesu, tego z Piatakowem i Radkiem, nie ma wiarygodnych dowodów na takie scenariusze. To, co jest dobrze udokumentowane, to metody śledztwa NKWD, wielogodzinne przesłuchania bez snu, izolacja, groźby wobec rodzin, wybijanie z rytmu. Tak długo, aż oskarżony zaczyna powtarzać to, czego oczekiwali śledczy. Historycy podkreślają, że zeznania były wcześniej przygotowywane i ćwiczone. Oskarżeni wiedzieli, kiedy mają się załamać, jak spiąć swoją historię w jedną linię i kogo jeszcze po drodze obciążyć. Jeśli ktoś na sali próbował nagle mówić inaczej niż w protokole, bardzo szybko ogłaszano przerwę. Po przerwie zwykle wraca już naprostowany.
Istnieją też wspomnienia sugerujące, że w przerwach między posiedzeniami atmosfera bywała wręcz surrealistyczna. Ludzie, którzy na sali sądowej wyzywali się od zdrajców, psów imperializmu, poza kamerami potrafili rozmawiać spokojnie, czasem jeść w tym samym pomieszczeniu. To pokazuje, jak proces był traktowany jak rolę do odegrania, a nie spontaniczne zdarzenie oskarżonych i prokuratora. Ale trzeba jasno powiedzieć, słynne historie o sobowtórach wprowadzanych na miejsce oskarżonych to raczej późniejsze legendy niż udowodniony element drugiego procesu moskiewskiego. W praktyce te kulisy tylko potwierdzają jedno. W procesach moskiewskich prawda nie miała znaczenia. Liczyło się, żeby każdy oskarżony idealnie wpasował się w scenariusz o wszechobecnym spisku. Pod koniec stycznia 1937 roku zapadają wyroki. Większość 17 oskarżonych zostaje skazana na śmierć i rozstrzelana, w tym Piatakow. Karl Radek i kilku innych dostają kary długoletniego łagru. Uchodzi to za nagrodę za szczególnie gorliwe przyznanie się i obciążenie innych. Ciekawostka, mimo oszczędzenia w procesie, Radek nie przeżyje łagru. Według oficjalnej wersji zginie w bójce z innymi więźniami, ale wielu badaczy uważa, że została to po prostu zorganizowana likwidacja na rozkaz władz. W tle drugiego procesu rozgrywa się dramat Jagody. Niedługo po nim zostaje on oficjalnie oskarżony o niewystarczającą walkę z wrogami ludu, nadużycia i rzekomą zdradę. W trzecim, ostatnim wielkim procesie moskiewskim Jagoda sam stanie na ławie oskarżonych obok Bucharina. Aparat terroru pożre własnego budowniczego. Jeżow natomiast jest w zenicie swojej władzy. Drugi proces wzmacnia jego pozycję, pokazuje, że nowe NKWD potrafi rozbić rzekome spiski w gospodarce i w aparacie państwa. To otwiera drogę do jeszcze większych czystek, także w Armii Czerwonej i wśród najwyższych kadr partii. Drugi proces moskiewski pokazuje, że Stalinowi nie wystarczyło już samo likwidowanie dawnych towarzyszy Lenina. Teraz wrogiem staje się każdy, kto ma wpływ na gospodarkę, aparat państwowy czy pamięć o Trockim. Spisek ma być wszędzie, w fabrykach, na kolei, w ministerstwach. W kolejnym odcinku przejdziemy do trzeciego procesu moskiewskiego, w którym na ławie oskarżonych pojawią się m.in. Bucharin czy sam Genrich Jagoda. Zobaczysz, jak system, który stworzyli, ostatecznie odwróci się przeciwko nim. Jeśli chcesz kontynuacji tej serii, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Który element tego procesu wydaje ci się najbardziej niewiarygodny?